Co się stało? Miasto jakby oszalało. A i mnie niepokój dręczy. Trzeba sprawdzić, co się stało. Nowy król? Nowy król? To jakaś farsa. Nie będę się z nim tu dzielił władzą. Roześlijcie naszych szpiegów. Niechaj króli tych sprowadzą. Witajcie, o wielcy królowie. Co was sprowadza w te strony?
Gwiazda, gwiazda wiodła nas, Herodzie, i stąd nasze tu orszaki. Na zachodzie i na wschodzie króla obwieściły znaki.
Chcemy pokłon oddać korny, bo to władca wszystkich władców. A że tu stanęła gwiazda, to spotkania czas już bliski.
Idźcie, wypocznijcie nieco, boście drogą są znużeni. Potem ja wam wskażę drogę, byście mogli znaleźć dziecię. Warto oddać jemu hołdy, bo to wielki władca przecież. Uczeni w piśmie i znawcy prawa, mówcie mi tu szybko, gdzie ma się narodzić król, Mesjasz nowonarodzony. Czy ma być król nad pany i pan ponad wszystkie pany?
Królu Herodzie, w Betlejem Judzkim narodzi się Mesjasz, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś bowiem najlichsze z wszystkich miast Judy. Z ciebie bowiem wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela.
A więc to tam rodzi się zamach na moją władzę. Ale nie doczekasz się rządów, królu nowonarodzony. Nigdy na to nie pozwolę. Nigdy!
No to idźcie, mędrcy drodzy, i szukajcie króla tego. A jak już go odnajdziecie, wróćcie do pałacu mego, bym i ja wraz z moim dworem mógł iść do niego z pokłonem.
Niechaj tak będzie, mości władco.
Zaraz zrobię tu porządek. Zaraz zrobię tu porządek. Już dojrzewa w mojej głowie myśl o rzezi niewiniątek.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i w całej okolicy kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch.